Ten jeden film, którym wybucha głowa i pojawia się brat bliźniak Jacka Nicholsona. Mamy rok 1981. Na światło dzienne swe przepełnione myślowym szumem głowy wychylają Skanerzy. Film może i w dorobku Cronenberga wcale nie należący do tych najlepszych, chociaż ja bardzo lubię za klimat i za paranoiczną dziwaczność.
Też to widzicie?
Latająca głowa.
Ale zdecydowanie jeden z tych kultowych, a za status ten w dużej mierze odpowiadała wybuchająca w jednej ze scen głowa. Czego tu nie ma? Jest telekineza, jest niezapomniany motyw przewodni i muzyka Howarda Shore'a, później stałego współpracownika Cronenberga. Jest i trochę mroku, ale przede wszystkim to jedna z bardziej przystępnych produkcji Kanadyjczyka, z której sporo frajdy czerpać może i szersza grupa odbiorców. Tytułowi skanerzy to grupa ludzi o telepatycznych i telekinetycznych zdolnościach. Skanerzy trochę tracą zmysły, bo słyszą myśli innych, bez względu na to, czy tego chcą, czy tego nie chcą. Wszyscy więc traktowani są w kategoriach obywateli niebezpiecznych, bo ich potężna moc, dzięki której mogą z łatwością zabić drugiego człowieka, czy też tylko wpłynąć na jego zachowanie, silnie wpływa na ich równowagę psychiczną, doprowadzając zazwyczaj do jej braku. W roli głównej pojawia się Steven Lako przy przeszywającym, lodowym spojrzeniu. Jednak ekran skrada zaginiony brat bliźniak Jacka Nicholsona, złowieszczy, elektryzujący, porywczy Michael Ironside, którego można kojarzyć z występów w Pamięci Absolutnej czy Żołnierzach Kosmosu.